Cześć, chyba wszystko jest już ok, także hmm, może uda się coś nagrać. Chociaż pewnie jestem trochę za ciasno w kadrze. W kadrze piłkarskiej. Triple Blond. Po raz kolejny, po raz drugi. Dlatego iż wiele osób z was pisze, nie wiem, czy to będzie widać, dziewięć stopni. Powinno być osiem albo dziewięć, jest dziewięć. Yy, przygotowanie setupu trochę zajęło. Yy, dziewięć stopni. Triple Blond. Nalejemy bez osadu, jak to ktoś zwraca uwagę. O, i zobaczymy, czy tym razem też będzie. Hmm, na szczęście nie będzie. Yy, czy ty, tym razem też będzie pachniało rozpuszczalnikiem, bo ostatnie trafiło się jakby straszne. Dobra, końcóweczkę zostawiłem, już widzę, że osad powoli spływa. Dla bezpieczeństwa. Nie wiem, za ciemno. Ale zostawimy. No, tamto pachniało rozpuszczalnikiem. Wielu z was pisze, że jestem głupi, pojebany, durny, ale pachniało. I to nie jest odosobniona recenzja. Po prostu poszła jakaś warka, która miała jakieś skażenie, jakiś coś, jakąś wadę produkcyjną i była taka i mi się to trafiła. Sorry, to nie jest moja wina. Obawiałem się bardzo, czy, czy ta taka nie będzie, ale, ale nie jest. Jest taki zapach świeży, lekko owocowy. Pianka nawet jakaś taka w miarę przyjemna, mimo tego, że lałem po ściankach. Barwa taka... A. Mam zielone ściany, jak widać, także trochę mi to wypacza. Taka pomarańczowa taka. Nie pamiętam ostatniego razu, tak do końca. Pamiętam, że było paskudne. Tu zdecydowanie w pierwszym łyku większa goryczka, niż bym się z tego spodziewał, niż bym to pamiętał. Chociaż nie duża, ale większa.
Jest taki mm, słodki posmak. W ogóle jestem zaskoczony, bo jakbym pił dwa zupełnie inne piwa, bo tam to miało taki, mm, taka była guma balonowa, yy, taki Red Bull, guma balonowa, coś w tym stylu, takie owocowe smaki, mm, które niby powinny być charakterystyczne dla tripla, tutaj jest tego zdecydowanie mniej, za to goryczka wyższa, wysycenie niskie. Niektórzy piszą, że czuć je mocno alkoholem, nie wiem, ja nie czuję, czuję taką mało przemienną goryczkę i całkiem, całkiem dużo słodyczy. Bardzo wyczuwalny. Mm. Zdecydowanie lepiej się pije to niż ostatnim razem. Raczej bym, raczej bym tego jako super belga jakiegoś tam nie polecił. No to też mi zarzucacie, że o Jezu, z takich półek cenowych porównywać piwa. Ja uważam, że można. Drugą rzeczą, którą porównuję sobie bardzo często, są aparaty fotograficzne, bo na co dzień fotografuję. I uważam, że jest sens. Jest sens porównywać sprzęt z półki za yy, powiedzmy dwa tysiące i za dziesięć tysięcy, bo porównujemy tutaj możliwości. Oczywiście mm, z piwem jest trochę inaczej, tak? Wchodzi w smak, yy, zdecydowanie, ale na pewno wiele osób się znajdzie, które powie, no triple za cztery złote, a można dać, nie wiem, dychę i napić się porządnego, to szkoda tych czterech, tak? No dla mnie za słodkie, zdecydowanie, ale też druga rzecz, no zdecydowanie jakbym pił dwa różne piwa, to zresztą niektórzy pisali w swoich komentarzach, że niemożliwe, to piwo tak nie smakowało. No, no nie, zdecydowanie, to jest inne. No i jest lepsze. Jak na cenę może być. Nawet powiem, że, że może i wrócę do niego kiedyś. Jak będzie, jak wpadnie towarzystwo, które jest mniej piwne, będzie trzeba zaproponować coś trochę odmiennego, ale może nie jakiegoś tam yy, strasznie fantazyjnego, to, to czemu nie? Choć ostatnio udało mi się zarazić towarzystwo... Mm, ujęcie drugie. Udało mi się zarazić ich yy, Weizenbockiem. Pomyślałem sobie, że takie piwo lekko słodkie, takie trochę deserowe, no, może przypaść do gustu takiego kogoś, kto nie jest za bardzo wy- wyrobiony. Miałem rację. Więc no, Mieszkam w Węgorzewie, mało da się tu kupić, więc mm, no, Triple Blond może być taką propozycją. Częstujemy gości, którzy są mało wyrobieni czymś ciekawszym niż zwykły lager. Okej. Nawet w miarę upijania bardziej niż okej. No i zaczynam, zaczynam przechodzić na stronę ludzi, którzy piszą, że jak na półkę cenową, no to nie można mu wiele zarzucić. No i zgoda. Jak na półkę cenową jest okej. Jest dobrze. Natomiast słuchajcie, no nie bijmy już strasznie piany o to, że poprzedni nie smakował. Nie smakował. Walił rozpuszczalnikiem. I rozsądni ludzie wiedzą, że nie każda warka jest taka sama, że trafiają się gorsze, że, że bywa inaczej, tak? Więc przyjmijmy, że kupując to samo piwo, nie zawsze pijemy takie samo piwo. Tamtego bym nie polecił. No niby to samo, ale na szczęście przykry zapach się ulotnił. Ulotniła się też gdzieś guma balonowa. No ale zdecydowanie wrażenie pozostawię lepsze. Tyle, nie przynudzam. Trzymajcie się. Cześć!